Eluwina, wiem, co sobie myślisz. Radek, dlaczego ty nagrywasz filmik o tym, jak myć włosy? Przecież każdy wie, jak myć włosy. Jakby każdy wiedział, jak myć włosy jak najlepiej, nie byłoby naprawdę wielu problemów, z którymi się często spotykam, ponieważ wiele osób pisze do mnie na Instagramie. Jeżeli, jeżeli mogę ci jakoś pomóc, śmiało napisz. Wiele osób pisze do mnie i właśnie tam się pojawiają tematy związane z myciem włosów. Przykładowo, że zbyt mi się przytłuszczają, troszeczkę się puszą. I często powodem jest tego to, że po prostu niedokładnie myjemy włosy. Dlatego zapraszam Cię na ten poradnik. Jest to nie tylko o długich włosach, ale też o krótkich. Do obu typów włosów dowiesz się, jak poprawnie myć włosy, co zrobić, żeby wyglądało najlepiej. Pierwsza ważna rzecz zaczyna się już przed myciem, a mianowicie, jeżeli masz troszeczkę dłuższe włosy, musimy je rozczesać. Na początku zwróć uwagę na temperaturę. Nie powinna ona być ani za wysoka, ani za niska, coś mniej więcej po środku. W temacie szamponu ważne jest to, żebyśmy nie nanosili go zbyt dużo i żebyśmy nakładali go na skórę głowy, a nie na włosy. Jeśli masz dłuższe włosy, to spokojnie, to działa tak, że po prostu podczas spłukiwania ten szampon będzie spływał stopniowo w dół Twoich włosów i te końcówki też się wyczyszczą. Czasem dla wygody możesz przykładowo rozcieńczyć szampon, a później strzykawką bez igły możesz nakładać go bezpośrednio na skórę głowy. Ja tak robię i jest całkiem spoko. Problemem może być to, jeżeli zbyt mocno będziemy wcierać szampon w skórę głowy, albo jeżeli będziemy tam pazurami drapać, będziemy bardzo niedelikatni. No nie. Musimy to mniej więcej robić tak, jak robi to barber, kiedy nam myje nasze włosy. Czyli delikatne ruchy paluszkami, opuszkami palców, taki masaż. Jeśli chodzi o temat szamponu, to szczerze nie lubię pomagać w doborze szamponu, nie jestem w tym specjalistą. Jeśli szukasz jakiegoś dobrego szamponu, to dołącz do grupy Zadbani Mężczyźni i zapytaj ponad setki mężczyzn, jaki oni szampon polecają. Jeżeli szukasz przykładowo szamponu dla włosów, które się przetłuszczają, które się puszczą i tak dalej, to ja Ci polecam wejść na stronę na piękne włosy kropka p l i tam możesz ładnie wyszukać sobie mocniejszy, delikatniejszy szampon w zależności od problemu. Ja tak robię i to jest dobre rozwiązanie. Ok, temat tego, jak często myć włosy. Z moich własnych doświadczeń widzę sporo benefitów, od kiedy przestałem myć włosy codziennie lub nawet co drugi dzień. Staram się to wydłużyć do trzech, czterech, pięciu dni, w zależności od tego, czy musi się gdzieś pokazać, czy nie. Moim zdaniem najlepszą odpowiedzią na pytanie, jak często myć włosy, jest to, jak często potrzebujesz. Jeżeli przykładowo masz problemy, bo się przetłuszczają, bo przykładowo musisz zmyć też pomadę, żeby na następny dzień znowu zrobić fryzurę, to wtedy jasne, umyj te włosy. To nie jest tak, że ty musisz na siłę co drugi dzień myć włosy, bo jakiś typek w necie tak powiedział. Hmm, raczej nie. Nawet jeśli myjesz włosy codziennie, to raz na jakiś czas, jeżeli dasz im troszeczkę przerwy, trochę wytchnienia od tego mycia włosów, to na pewno Ci podziękują. Włosy umyte, wypłukane, w takim razie przychodzi czas na odżywkę, którą trzymam mniej więcej trzy minuty. Zwróć uwagę na to, żeby nałożyć ją na długość włosa, a nie na skórę głowy. Odżywka, jak sama nazwa wskazuje, odżywia Twoje włosy, wzmacnia, sprawia, że lepiej się rozczesują i układają.
Wielu mężczyzn mówi, że stosowanie odżywki okazało się dla nich game changerem. Podczas zmywania odżywki warto zwrócić uwagę na to, żeby użyć jak największej ilości wody. Jeżeli dasz za mało, może się po prostu źle spłukać, a później twoje włosy będą wyglądały na tłuste. Po umyciu wycieram się w stary jakiś t-shirt zwykły, bawełniany, którego już nie używam i właśnie służy mi do tego. Jest to lepsza opcja niż wycieranie się w ręcznik, ponieważ taki t-shirt lepiej pochłania i ma zdecydowanie lepszą strukturę, przez co nie niszczy naszych włosów. W dziewięciu na dziesięć przypadków moje włosy same schną i rzadko używam suszarki, nie lubię ich suszyć, ale dziś Wam pokażę, jak ja to robię. Ostatnio sobie ogarnąłem, że jeżeli spinam górę włosów, to o wiele przyjemniej mi się jakoś suszy te włosy i wydaje mi się, że to dłużej trwa i nie mam później mokrych fragmentów, więc polecam po prostu sobie spiąć czubek włosów i zacząć od boków oraz od tyłu. Mimo tego, że dłużej to zajmuje, to używam zimnego powietrza do suszenia włosów. Kiedy włosy są lekko wilgotne, używam często prestylera. Dzięki temu włosy mi tak nie latają po twarzy, nie uciekają mi. Zazwyczaj stosuję albo bałtycki spray, albo taki Reuzel prestyler, ale w sumie bez większego znaczenia, jaki prestyler będziesz miał, taki będzie dobry. Tutaj mowa oczywiście o długich włosach, przy krótkich podejrzewam, że inne produkty masz, także stosuj to, co na co dzień stosujesz. Ja zauważyłem, że po prostu taki prestyler mi bardzo pomaga, żeby mi włosy nie latały po twarzy i żeby były jakieś przyjemniejsze w układaniu. Kiedy włosy są suche, używam oleju arganowego, który daję na końcówki włosów. Ten specyfik pomaga mniej więcej w tym, żeby włosy się nam lepiej przeczesywały, lepiej się układały, po prostu lepiej wyglądały, są takie troszeczkę delikatniejsze i olejek powinieneś stosować nawet, nawet jeżeli masz krótsze włosy, to nie jest tylko do długich włosów. Taki bajer w Rossmannie naprawdę pomoże zachować Ci lepszą kondycję włosów. Na sam koniec daję wcierkę, w tym przypadku Agafia siedem ziół. Ona jest między innymi na porost włosów, ale zauważyłem też u siebie, że mam mniejszy problem z łupieżem oraz mniej się przetłuszczają włosy, dlatego podejrzewam, że zostanie ze mną na dużo, dużo dłużej. Są dwie opcje, można tutaj tak psikać bezpośrednio, starać się na skórę głowy, ale zauważyłem, że jest to dosyć niedokładne, dlatego ja wolę to robić taką strzykawką bez igły.
I właściwie to tyle. Tak właśnie wygląda moje mycie włosów. Najczęściej jednak omijam suszenie, ponieważ nie lubię używać suszarki. Wolę, kiedy same włosy się wysuszą. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie tego, jak dokładnie myć włosy, to możesz dać znać w komentarzu poniżej. Ewentualnie dołącz do grupy Zadbani Mężczyźni na Facebooku. Link jest w pierwszym komentarzu. Na pewno tam znajdziesz odpowiedź na swoje pytania. Tymczasem dzięki bardzo. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.